Tak, nie z namiotu, tylko z lasu. <laughs> Jest wcześniej bardzo rzeźko. Co godzinę musiałem go pompować, <laughs> bo twardo i zimno od ziemi.
Piękne widoki, słońce, lampa. Wieje, piździ, ale jest przyjemnie. Chlast. Można tankować. Co mówisz? Co? Co? <laughs> Nie mam nic dla ciebie. Pewnie was turyści dokarmiają, co? Normalnie bajka. <laughs> Widzicie to? <laughs> Nie da się dalej jechać, nie da! <laughs> Koniec drogi!
Emilian!
Emilian!
Oglądałem wszystkie twoje filmiki.
Naprawdę?
Tak.
A, dziękuję, jak ci na imię?
Świat jest mały, Marek.
I się spotykamy tutaj w Lysebotn. <laughs> Ja pierdziu.
Ale pierwsze co poznałem to małpkę.
A, małpkę poznałeś?
Myślę, małpka, a później jak zszedłeś karnister. Już jak jest małpka, karnister, Emilian.
Małpka kanister.